Myślę, że droga młodzieży, te wasze sukcesy, które tutaj już osiągnęliście, przełożą się na wasze dalszą edukację i że po skończeniu technikum jednak nie poprzestaniecie tylko i wyłącznie na tym, że będziecie mieli to technikum skończone, ale jednak pójdziecie dalej, bo takiej młodzieży w tym kraju jest potrzeba i myślę, że poprzez waszą dalszą naukę, dalsze zdobywanie wiedzy, nam wszystkim zdecydowanie lepiej będzie się żyło, kiedy wy już będziecie, że tak powiem, w tak zwanej pracy zawodowej. Gratuluję wam serdecznie i życzę wam wszystkiego najlepszego i gratuluję opiekunom i panu dyrektorowi.
To dla nas wielki zaszczyt, dla naszego powiatu, że uplasowaliście się tak wysoko, że zbieracie nagrody. Dlatego też w imieniu swoim, w imieniu całej Rady Powiatu Sieradzkiego chciałbym Wam serdecznie pogratulować. Wam pogratulować przede wszystkim, ale pogratulować też Waszym opiekunom, bo to ci mistrzowie, rozumiem, że Was prowadzili do tych sukcesów, ale gratuluję też Waszym rodzicom tak zdolnych latorośli.
Starosta sieradzki nagrodził 11 uczniów techników i 5 opiekunów, nauczycieli przedmiotów zawodowych. To podziękowanie za osiągnięcia w eliminacjach okręgowych Olimpiady Innowacji Technicznych i Wynalazczości, której organizatorem jest Polski Związek Stowarzyszeń Wynalazców i Racjonalizatorów w Warszawie. Młodzi sieradzanie zaprezentowali swoje projekty w Ostrowie Wielkopolskim, gdzie ich pracę i pomysłowość oceniali profesorowie najlepszych uczelni w Polsce. I ocenili najwyżej zarówno w kategorii innowacji technicznych, jak i wynalazczości. Malwina Wierzbicka, Daria Kokoszka i Maciej Pietrus pod opieką Anety Remiszewskiej-Grzesiak i Ireneusza Pietrusa opracowali projekt Ogród Szczęścia Koniczynka, plac zabaw dla dzieci niewidomych i słabowidzących.
No, głównym tym taką innowacyjnością w tym projekcie jest to, że to jest plac zabaw dla dzieci niewidzących i niedowidzących. I także, że to jest plac zabaw razem z takim jakby ogródkiem.
Stwierdziliśmy, że zaprojektujemy plac zabaw dla dzieci niepełnosprawnych. No ale to byłaby nadal zbyt duża różnorodność. No i po krótkich dyskusjach doszliśmy do wniosku, że to jednak będą dzieci niewidome.
Plac zabaw podzielony jest na 4 części, z których każda spełnia inną rolę. Kolejne płatki koniczynki łączą rośliny z określonych pór roku z pobudzaniem innego zmysłu. Rośliny szumią, by wzmocnić słuch dziecka niewidomego. Inne mają szorstką fakturę, która pobudza zmysł dotyku. Projekt tego niezwykłego ogrodu jest właściwie gotowy do wdrożenia. Podobnie jest z kolejną nagrodzoną pracą, projektem Nowatorska metoda pomiarów geodezyjnych z wykorzystaniem drona, przygotowaną pod opieką Agnieszki Pawelec i Pawła Pawelca. Kto wpadł na pomysł? Która z Was?
To raczej było tak po wspólnych negocjacjach. Miałyśmy problem w terenie z pomierzeniem obiektu i rozpatrzyłyśmy różne metody, aż w końcu wspólnie doszłyśmy do wniosku, że jedynym wyjściem byłby dron.
Wykonywałyśmy zdjęcia satelitarne, znaczy to nie były satelitarne, po prostu zdjęcie z drona, które wpasowałyśmy do specjalnego programu kadowskiego, takiego służącego do geodezji, głównie dlatego. Pobrałyśmy współrzędne z dostępnych miejsc na działce i wpasowałyśmy to zdjęcia i mogłyśmy pobierać już gotowe współrzędne z tego zdjęcia, nie wchodząc na działkę.
Bardzo ułatwia pracę geodetom. Często zdarza się tak, że geodeta w terenie zapomni czegoś pomierzyć i jak wykona zdjęcie dronem, to po wpasowaniu zdjęcia może bez problemu wszystkie dane pobrać.
Teraz wystarczy, że geodeci skorzystają z projektu młodych sieradzanek. Podobnie jak drogowcy mogą wykorzystać pracę ich koleżanek, drzewa przydrożne, instrukcja dla zarządców dróg, przygotowaną pod opieką Mariusza Gławędy.
Skąd się wziął pomysł na to, żeby zająć się drzewami?
No, pomysł przedstawi nam pan. Miałyśmy dużo wątpliwości, czy na pewno będzie dobry temat, ale wybrałyśmy i zrobiłyśmy o tym pracę.
Rzeczywiście dużo mówi się o tym, co się dzieje na drogach, o tych drzewach, bo jest dyskusja w mediach, ale czy wy, jako młodzi ludzie, w ogóle się nad tym zastanawiacie?
Tak, właśnie, bo chcieliśmy znaleźć rozwiązanie, aby drzewa dalej mogły istnieć, a żeby nie stanowiły takiego zagrożenia jak dotychczas. I w tym celu wykonałyśmy szczegółową analizę przydatności poszczególnych gatunków drzew do zastosowań w zieleni komunikacyjnej.
A to znaczy, na czym to polega? Jedno drzewo może być, drugie nie. Dlaczego jedne gatunki są lepsze do nasadzeń przydrożnych, a inne gorsze?
My opracowałyśmy taki własny, nowatorski system waloryzacji. No i pod uwagę trzeba wziąć na przykład to, czy drzewo jest odporne na zasolenie gleby, bo jak wiadomo zimą, aby na jezdni nie było lodu, jest wysypywana sól. Trzeba wziąć również pod uwagę, czy drzewo jest odporne na zanieczyszczenie powietrza, bo jednak zanieczyszczenie powietrza jest bardzo duże w okolicach drogi. Również to, czy jest odporne na wiatrołomy i wiatrołamy, czy ma dobry system korzeniowy, czy jest długowieczne i wiele innych.
Wydawałoby się, że to bardzo proste i oczywiste rzeczy, ale dopiero świeże spojrzenie pokazało, jak łatwo można rozwiązać poważne problemy w różnych dziedzinach życia. Laureaci mają już zapewniony start w finale ogólnopolskim. Uczniowie sieradzkiego mechanika odnieśli sukces również w sprawdzianie wiedzy na temat ustawy Prawo własności przemysłowej oraz zakresu tematycznego obejmującego historię wynalazków i wynalazców. Wyróżnienie w tej kategorii zdobyli Natalia Jarominek i Jakub Staniewski.